Pamiętam, jak zobaczyłem go po raz pierwszy, ten zielony lakier, te chromy, felgi. No, wygląda prawie jak na zdjęciu. No, mocno prawie. Chromy i kolorek się zgadzają jak najbardziej. Nie zgadza się sceneria i aura. Nieco. No i nie mam dekielka przy przednim prawym kole. Coś takiego można dzisiaj kupić nawet w ASO albo na eBayu, no ale kosztuje jeden dekielek, kosztuje mniej więcej 2 stówki. To jednak allroad, to nie jest tanie auto i zastanawiam się, po co mi w sumie ten dekielek, skoro felgi mam mniej więcej w takim stanie. Jak widać, fury się zmieniają, ale przekonania nie. I pyk, asfalcik. Nie jestem waginiarzem, co bardzo często powtarzałem, ale ta fura po prostu skradła moje serce. Odkąd liznąłem troszeczkę offroadu i jeździłem pierwszą terenówką, no to chciałem mieć auto takie uniwersalne, którym będę mógł zjechać czasem w teren, nie jakiś bardzo ciężki, ale ponieważ spędzam 80% czasu na drogach asfaltowych, to chciałem mieć takie auto, które dobrze będzie po tym asfalcie jeździć. Być może to jest taki niedościgniony mój ideał, którego tak do końca nigdy nie znajdę, ale ta fura posiada coś, co było bardzo bliskie kompromisowi, którego potrzebowałem, to znaczy z jednej strony szybkie auto na utwardzone drogi, z drugiej strony dość uniwersalne auto na lekki teren, czyli ma regulowany prześwit dzięki pneumatycznemu zawieszeniu. Wiele moich znajomych nawet dziwi się, że w tamtym czasie auto, takie stare auto miało pneumatykę. No wtedy to może był jakiś rocket science, dzisiaj to nie jest nic nadzwyczajnego. Audi stosuje to w wielu modelach wyższej klasy do dzisiaj. Po prostu zamiast sprężyny, zarówno z przodu, jak i z tyłu mamy miech, który możemy napompować i dzięki temu możemy regulować prześwit w czterech poziomach. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Ten pierwszy jest przeze mnie nazywany glebą autostradową. Bardzo przyjemnie auto się prowadzi właśnie po utwardzonej drodze, nieco sztywniej. Na drugim, normalnym poziomie mamy tam, nie wiem, 16 cm prześwitu, możemy jeździć sobie po mieście, wjedziemy bez problemu pod krawężnik, możemy walczyć z polskimi dziurawymi drogami. W tym trybie auto staje się zwykłym, normalnym, leniwym, komfortowym kombi. W pozostałych dwóch trybach terenowych auto nieco traci na sztywności. Maksymalnie możemy go podnieść w tym czwartym, najwyższym trybie do 21 cm, natomiast poruszać się możemy tylko z prędkością 35 na godzinę. Potem opuści się do trzeciego, powyżej 80 do drugiego, powyżej 140 z powrotem do pierwszego i jak będziecie zwalniać, może się podnieść nawet Z powrotem do góry. Tak to działa w standardzie, przynajmniej w wersjach poliftowych. Wiadomo, super terenowe to nie jest, bo w terenie przecież nie chodzi tylko o prześwit, przede wszystkim chodzi o wykrzyż, dobrą oponę, sprawne napędy, no i wystarczającą moc silnika. Tych ostatnich dwóch akurat mu nie brakuje. 250 koni i 350 Nm momentu obrotowego pod prawym butem spokojnie wystarczy. No i porządny napęd, czyli oparty o Torsena stały napęd na cztery koła, quattro, znany z innych modeli koncernu, w tym i Passata B5. Nie jest to takie klasyczne quattro, które miało dwie blokady niegdyś, centralnego i tylnego dyfra. Tutaj mamy jakąś elektroniczną blokadę centralnego mechanizmu różnicowego. Działa ona, powiedzmy, jako tako, ale jest to napęd bezawaryjny przede wszystkim. W przeciwieństwie na przykład do napędu, który był stosowany w Volvo, który był oparty o Haldexa, w Volvo XC70, które równolegle występowały do tego modelu na rynku. Ja też testuję różne formy podróżowania, zmieniając auta i w tym wypadku testuję formę podróżowania z namiotem dachowym, o czym oczywiście Wam opowiem w kolejnych odcinkach, jak to w ogóle jest z namiotem dachowym. No ale dzięki tej pneumatyce, kiedy ustawię się w lesie, na jakimś nierównym terenie, oczywiście nie do przesady, ale na takim lekko nierównym terenie, to Audi robi ps, ps, ps i próbuje się wypoziomować, tak żeby mnie się tam na górze wygodniej spało. Super rozwiązanie. Kiedyś nawet próbował mi się wypoziomować na 7% spadku, kiedy czekałem w Chorwacji w kolejce na prom. No nie udało mu się do końca, ale próbował, że tak powiem, wyrównać sobie poziom. Też się nad Volvo zastanawiałem. Prawdopodobnie kiedyś takiego sobie kupię, bo mega mnie jara XC70 drugiej generacji. Myślałem też o zakupie na przykład Jeepa, który też by był wszechstronnym autem, ale po moich różnych doświadczeniach również z autami amerykańskimi i japońskimi, chciałem w końcu auta, które nie rdzewieje. Oho. No jednak to kurde też. Co? Też. Ja cię pierdzie. Nie udało się do końca, ale to jest w końcu już leciwy samochód. No, ma 23 lata w tym roku skończy, więc ma prawo gdzieś tam mieć jakieś drobne purchle i nawet pomimo tych drobnych purchli, to możecie być spokojni, że podłoga w tym samochodzie, no nawet jak zajedziecie drugi silnik i trzecią skrzynię, nigdy nie zacznie gnić. Chyba że auto miało mocnego dzwona. W bezwypadkowej wersji no nie ma takiej opcji i pod tym względem Audiki z tamtych czasów były naprawdę super, super zabezpieczone. Jak sobie przypomnę na przykład Forestera czy Chryslera Voyagera albo Fronterę i ich dziury w podłogach, no to już wolę zostać waginiarzem. XC70 też jest naprawdę spoko furą, jest dobrze zabezpieczona przed korozją, też ma dobrego benzyniaka 2,5 turbo i dobrego diesla. Kiedyś sobie takiego kupię na pewno, chociażby po to, żeby stwierdzić, że to jednak auto nie dla mnie i go sprzedać, ale ono się bardzo brzydko starzeje. Oglądałem kilka egzemplarzy XC70, no i ten samochód jakby...
Continue to follow the road.
No i masz wrażenie, że ten samochód jakby się troszeczkę rozpada po latach. Gdzieś lakier bezbarwny złazi, wnętrze skrzypi, coś przestaje działać. Jeździłem XC...
Bear left after 300 meters. Then take the next left.
Kurwa, muszę to wyłączyć.
Turn.
Stop navigation. Jeździłem zarówno pierwszą, jak i drugą generacją XC70, Outbackami pierwszej i drugiej generacji i powiem Wam, że allroad kładzie je na łopatki. Nawet te młodsze auta po prostu kładzie na łopatki, tym jak się pięknie starzeje, a właściwie w ogóle się nie starzeje, komfortem, wykończeniem i klimatem. Musi być trochę mięsa i merytoryki, ponieważ to jest kanał AutoMarian. Auto zostało po raz pierwszy pokazane w 99 roku i Boże Święty, pamiętam te zdjęcia prasowe, pierwsze zdjęcia prasowe tego samochodu, szczególnie to zdjęcie, kiedy pomyślałem sobie, ale zajebisty, no zajebiście męski samochód. I dla wielu ludzi mojego pokolenia ten samochód jest swojego rodzaju ikoną i wszyscy go kojarzą, bo każdy się nim jarał wtedy. Zaczęto go sprzedawać dopiero w 2000 roku i uwaga, on nie był tylko trochę droższy od A6, jak mówił mój tam jeden z kolegów youtuberów, może jeszcze nie kolegów, był prawie 3 razy droższy od zwykłego A6, ponieważ A6 z 1.8 silnikiem kosztowało 125 tysięcy wówczas. Baza Allroada kosztowała jakieś 220-250. Jak sobie go doposażyłeś,
The route is being calculated.
wtedy mógł kosztować prawie 300 tysięcy. Matko Boska, to był poziom <laughs> 911 w tamtym czasie. I moim zdaniem ten samochód nie powstał wcale po to, żeby wypełnić lukę braku SUV-a w koncernie, jak twierdzi zlomnik. Volkswagen pracował nad SUV-em już w tamtym czasie, a nawet wcześniej. Zaprezentowano go 2 lata później, a był nim Touareg i Cayenne, z którego później powstało też Audi Q7. Audi tym samochodem świetnie wstrzeliło się w rosnący wtedy rynek uterenowionych kombi. Był już Outback, było Volvo XC70 i Audi też postanowiło tam uderzyć i zjeść troszeczkę tego tortu. No i dowodem na to jest to, że Allroad przetrwał przecież do dzisiaj. Można dzisiaj sobie kupić w salonie nowe A6 Allroad albo A4 Allroad, albo jego późniejszych naśladowców, ponieważ śladem Allroada powstało mnóstwo aut, nie tylko koncernowych, takich jak Octavia Allroad, Passat Allroad, czy jakiś tam Seat Allroad, ale Allroady, Opel Allroady, Renówki Allroady, Peugeoty Allroady i Mercedesy Allroady, które też można nabyć do dzisiaj. On współtworzył jakby nowy wzorzec tych uterenowionych kombiaków. Dla ludzi z podobnymi potrzebami do moich był to po prostu strzał w dziesiątkę. Bazował oczywiście na Audi C5 Avant i mają wspólne jakieś 90-95% części. Płyta podłogowa, układ zawieszenia, układ kierowniczy, układ hamulcowy i niektóre wersje silnikowe są identyczne w obu autach. Z tym, że jakby je postawić obok siebie, to wyglądają jak samochody z trochę dwóch różnych światów. Tu akurat udało mi się spotkać zwykłą, seryjną, poliftową C5 Pod jedną z galerii. Pod maską miała również 2.7 biturbo. Przede wszystkim różnią się body, to znaczy tu są inne błotniki z przodu i z tyłu, z poszerzeniami i dodatkowymi mocowaniami na te poszerzenia. Mamy inne listwy na drzwiach, naturalnie inne zderzaki z przodu i z tyłu, inne lampy z przodu. Dach jest malowany w inny kolor niż nadwozie i jest wzmocniony. Inne lusterka boczne. Seryjnie mamy relingi dachowe, seryjnie mamy podwójną końcówkę wydechu. Nie wiem, jakie tu porównanie. O. Allroad różni się tym od zwykłej C5 jak S6 od zwykłej C5. Po prostu to jest zupełnie inny samochód. No ale ponieważ mają te wspólne części, no to wiele z części ze zwykłego C5 pasuje do Allroada, a to dobrze, bo tych części jest dużo i przez to wcale nie są specjalnie droższe. <laughs> Pod maską Audi umieściło to, co miało najlepsze. Tak im się wtedy wydawało. Silnik oczywiście jest umieszczony przed przednią osią, no tak są skonstruowane auta tej marki, jest umieszczony wzdłużnie. W tym przypadku, w przypadku Allroada były to tylko silniki w układzie V6 i 8-cylindrowe. Dlaczego wtedy im się wydawało, że to co najlepsze? No bo mamy tutaj przykład diesla 2,5 V6 TDI, który wiadomo, że jakiejś dobrej opinii nie miał. Oczywiście tutaj trafiały wersje AKE 163 konna i BAU 180 konna. Szczególnie ta BAU podobno była już wersją poprawioną, jednakże no te auta klepały niemałe przebiegi i te, które przejeżdżały na przykład już do Polski z Niemiec, miały przebiegi grubo ponad 300 albo 400 tysięcy. No a przy takim przebiegu diesel wymaga prawie że generalnego remontu. Są do dzisiaj fanatycy V6 TDI, czego ja do końca nie rozumiem. Nie brałbym tutaj diesla. Oszczędności na paliwie są pozorne w stosunku do kosztów, które pochłania utrzymanie tego motoru w dobrej kondycji i zresztą dźwięk V6 TDI nie jest wcale najlepszy. Do dzisiaj też jednym z najpopularniejszych swapów z V6 TDI w Allroadzie jest, uwaga, 1.9 TDI, na przykład AVF. W bazie 130 koni, można go podkręcić do jakichś 180-200, podobno sobie nieźle radzi z tą masą, mniej pali. 1.9 TDI też się swapuje dzisiaj do Cayenne'ów, no ale dobra jest. Potem było V6 biturbo, czyli taki silnik jak w przypadku mojej rolatki. Dwie wersje tego silnika ARE i BES. BES pojawił się też po lifcie. Jest to uznany za jedno z najlepszych wydań tego silnika. W serii mamy 250 koni, ponad 300 Nm momentu obrotowego. Dzięki temu to auto potrafi przyspieszyć nieco ponad 7 sekund z manualem do setki i rozpędzić się do ponad 230 km na godzinę. Ten silnik jest uznany za legendę. Dlaczego? Ponieważ występował również w ówczesnym Audi S4 i RS4 i ma ogromny potencjał do przyrostu mocy. Samą mapą można z niego wyciągnąć 300 koni. Myślę, że w jednym z odcinków zobaczymy sobie, ile to auto wypluje na hamowni i czy ma jeszcze fabryczną moc, bo myślałem o tym, żeby dołożyć do niego chipa. Ostatnim silnikiem, który tutaj występował, był V8 4.2 i jest to ta V8, która miała już rozrząd na łańcuchu i od dupy strony.
Zasadniczo jest to silnik uznawany za dosyć trwały, za jeden z najlepszych silników, jeśli chodzi o koszty utrzymania w allroadzie. No ale jednak obsługa rozrządu, do wymiany którego przy większych przebiegach trzeba wywalać silnik, no może pochłonąć tyle pieniędzy, ile właściwie kosztuje to auto. No dobra, bez przesady. 2.7 biturbo radzi sobie z tą masą całkiem nieźle. Niewielka różnica jest też w stosunku do V8, która ma tylko 30 Nm większy moment obrotowy i 50 koni więcej pod prawym butem. Biturbo występowało z manualem, a V8 z automatem, no to różnica w przyspieszeniu do setki jest naprawdę niewielka. Oczywiście te osiągi dzisiaj to nie jest nic nadzwyczajnego. Równie dobrze Octavia z 1.5 TSI i 7-biegowym DSG może mieć podobne osiągi, przyspiesza równie sprawnie, przy czym o wiele mniej pali. No ale oczywiście nie ma takiego klimatu jak podwójnie doładowana V6. Biturbo moim zdaniem jest najlepszym kompromisem. Było ich najwięcej na rynku, bo ciężko dostać właściwie V8. Koszty utrzymania są podobne, ponieważ, no, tak jak mówiłem, sam silnik jest pancerny. Są problemy, że tak powiem, z jego sprzętem, a także przede wszystkim z podciśnieniami, z dolotem. I no wiadomo, są tutaj dwie turbiny, więc jak jedna padnie, to trzeba regenerować dwie. Trochę się może tego nazbierać. Silnik cierpi również na taką usterkę może typową dla V6 Audików, to znaczy mogą go dotykać wycieki oleju z różnych miejsc i czasem uszczelnienie tego silnika może też pochłonąć sporą kwotę, no bo jest tutaj też mało miejsca. Sama wymiana rozrządu, jak przystało na A6 C5, wymaga zdjęcia przedniego pasa, no a to jest operacja, która również kosztuje. Nie każdy jest gotowy na to, żeby na pakiet startowy typu rozrząd i powiedzmy jakieś tam podstawowe oleje, filtry położyć trójkę na dzień dobry, a z takimi pieniędzmi trzeba się niestety tutaj liczyć. I jakby wiedząc, że ten ma manuala, właśnie się na niego zdecydowałem, ponieważ jest jedna rzecz mniej, która może się zepsuć. Sześciobiegowy manual, dosyć krótko zestrojona skrzynia, co na trasie nawet trochę wkurza. Były też sześciobiegowe manuale z opcjonalnym reduktorem, który po latach też może się troszeczkę uszkodzić. No i były też automaty, czyli 5 HP i 19. Dobra skrzynia stosowana również w BMW, na przykład miałem taką skrzynię w E39. No ale wiadomo, jak to jest z leciwym automatem przy dużym przebiegu, też może powodować jakieś tam koszty. Poza tym manual jest rzadszy. Gdzie dzisiaj V6 podwójnie doładowana z manualem? Mówiłem, że auto było bardzo drogie. I wierzcie mi, to czuć w każdym detalu w tym samochodzie, w każdym elemencie, który działa po dziś dzień i w tym, jak ten samochód jest skonstruowany, jak on jedzie, jak jest przyjemny w użytkowaniu. Niektóre elementy wyposażenia nawet zaskakują mnie, jak działają w taki dość inteligentny sposób. To wyposażenie tak naprawdę nie różniło się jakoś bardzo od zwykłej, na przykład dobrze wypasionej poliftowej C5, a to tylko dobrze świadczy o tym, Jak dobrym autem było właśnie A6 z tamtych czasów. To auto było tak fajnie wyposażone, że nawet współcześnie, po prostu po 23 latach współcześnie w tym aucie jest wszystko, co trzeba. No może nawigacja już jest niewspółczesna, bo ostatnia aktualizacja map dostępna do tego samochodu pochodzi z roku 2012,
The route is being calculated.
więc już troszkę nieaktualna przy tym tempie budowy dróg w Polsce, ale i tak większość z nas korzysta dzisiaj z nawigacji w telefonie, więc jakby co za różnica. Ponieważ auto bazuje na C5, no to jest też słusznych wymiarów, tak jak każdy normalny wówczas samochód klasy wyższej. Mam tutaj też taki katalog, który był pokazany w pierwszej scenie. Zakupiłem go dzięki przynależności do grupy Audi Allroad Poland. Można tam znaleźć naprawdę mnóstwo porad, bardzo dużo rozwiązań problemów. Myślę, że już wszyscy chyba właściciele Allroadów w Polsce, przynajmniej tych bazujących na C5, tam należymy. No i właśnie od jednego z gości kupiłem taki katalog i tu mam pełne szczegóły tego, że auto ma 4,8 metra długości, na poziomie niskim ma 1,5 metra wysokości, na poziomie wysokim 25 cm więcej, szerokość z lusterkami to prawie 1,9 metra, z nadkolami.
One eternity later.
W środku natomiast tutaj mamy 1488 mm. No, wystarczy, że tak powiem. Rozstaw osi to ponad 2,7 metra, więc nawet tam z tyłu jest całkiem nieźle. Auto posiada w ogóle bardzo dużo schowków, które są niezastąpione, kiedy podróżujecie na dłuższe dystanse albo mieszkacie w aucie czy w namiocie dachowym więcej niż kilka dni. Jest tu ich prawie tyle samo, co naliczyłem w rekordziście, czyli Renault Sceniku pierwszej generacji, czyli raz, dwa, trzy, cztery pod fotelami, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 w bagażniku, bo tam są 15 w bagażniku, no około 15 schowków i jest ich tyle, że ja nawet już pomału przestaję pamiętać, gdzie co włożyłem. Jak to w Volkswagenie siedzi się naprawdę bardzo przyjemnie w tym samochodzie. Tu mamy standardowe fotele, były również wersje wyposażone w fotele kubełkowe Recaro, które są bardzo poszukiwane na rynku foteli używanych, jeśli taki rynek istnieje. W każdym razie na grupie Allroad są bardzo poszukiwane. Te są nie mniej wygodne. Mamy elektryczną regulację wysokości oraz podparcia lędźwiowego. Są wersje, które miały pełną elektrykę foteli. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach z zajebistym po prostu zakresem. Wszystko jest tutaj w tym samochodzie pod ręką i na właściwej wysokości. Tu najwyżej później się posłużę szczegółami, ponieważ odkryłem, że mój egzemplarz ma mnóstwo wyposażenia dodatkowego. To znaczy dodatkowa składana wykładzina w bagażniku, elementy dekoracyjne ze drewna szlachetnego, kierownica czteroramienna z grzaniem nie, ale z obsługą radia jest. I mam pakiet Alu Optic, to znaczy relingi dachowe, listwy drzwi oraz listwa ozdobna bagażnika w kolorze matowego aluminium. Listwy ozdobne wokół szyb w kolorze aluminium z połyskiem. A, siatkę bez...
A few moments later.
Tutaj. Telefon. Służący do obrony bądź dzwonienia. I muszę Wam powiedzieć, że po uruchomieniu, po paru latach, działa nadal. No bo to jednak jest Nokia 6310. To nie jest byle co, moi drodzy. Mam drugą też, bo to jest, ona ma niemieckie menu. Mam drugą w domu w nieco lepszym stanie z polskim menu, tylko że jeszcze jej nie zdjąłem simlocka. Auto jeździ naprawdę bardzo przyjemnie i nie mówię tego z perspektywy gościa, który sobie pojeździł przez weekend takim samochodem przez jakieś, nie wiem, 100-200 km, tylko z perspektywy posiadacza, który ma to auto już prawie rok i zrobił nim ponad 20 tysięcy kilometrów. Swoją drogą jeździ ten samochód tak przyjemnie, że jest to auto, które pali najwięcej z tych, które do tej pory miałem, a zrobiłem nim najwięcej też kilometrów ze wszystkich aut, które do tej pory miałem. Napęd quattro. Pakiet oświetlenie. Apteczka. W podłokietniku tylnym jest. Centralny zamek sterowany falami radiowymi jest. Dach w kolorze kontrastującym z barwą nadwozia jest. Karoseria w pełni ocynkowana, o tym mówiłem, jest, wiadomo. W ogóle cieszę się, że jest tutaj skóra, no bo posiadając pieska, no to jednak jest najłatwiejsze w utrzymaniu. Wiem, że nie ma zbyt wielu fanów wśród posiadaczy allroadów tego zielonego wnętrza. Ale jak ja zobaczyłem pierwsze zdjęcia tego samochodu, jak ja go znalazłem w necie i zobaczyłem to zielone wnętrze, no to nie wiem dlaczego, ale byłem po prostu w nim absolutnie zakochany. Może dlatego, że właśnie pierwsze allroady, które oglądałem w gazetach, w jakichś tam publikacjach, miały właśnie takie zielone wnętrze. Jako gówniarz sobie myślałem, no zajebisty samochód. Poza tym, jak sobie pomyślicie dzisiaj, jak to wygląda, to znaczy wszystkie auta w środku są czarne albo szare. Rzadko kiedy można zamówić inny kolor tapicerki gdzieś do auta. A tutaj nawet boczki są takie zielone. No to jest po prostu coś fantastycznego. C5 w tamtym czasie, tak samo jak i BM-ki czy Mercedesy, mogły mieć naprawdę różnokolorowe wnętrza. Pamiętam C5, które miały granatowe wnętrza. Dzisiaj granatowe wnętrze, ale już nie będę jak dziaders mówił, bo... No zobaczcie, tu tyle tapicerek do wyboru było. O, zmieniarkę CD też mam. Wykładzinę, tempomat mam. Telefon mam, tu pokazywałem. Elektrycznie składane z automatyczną funkcją przeciwoślepieniową, dostępne opcjonalnie także z funkcją pamięci. No to funkcji pamięci nie mam, ale mam fotochromatyczne i elektrycznie składane lusterka boczne. Właśnie zobaczcie, lista wyposażenia standardowego w tym samochodzie obejmuje dwie strony A4 drobnym druczkiem. Natomiast lista wyposażenia dodatkowego możliwego w tym samochodzie obejmuje niecałe strony A4, czyli więcej było w standardzie niż można było sobie domówić.
Jak na takie leciwe auto, to tani nie był. Oczywiście można kupić roladę mniej więcej za połowę tego budżetu, który ja położyłem. Ceny startują już od mniej więcej 10 tysięcy złotych za diesla, dosyć wytrzepanego, no ale trzeba się liczyć z tym, że w takim aucie, żeby go doprowadzić do stanu używalności, trzeba będzie dołożyć 2 albo 3 razy tyle, żeby jeździł tak jak mój na przykład. Więc dzisiaj zadbane rolady kosztują około 20, 25, a nawet 40 tysięcy, jeśli to jest V8. To jest dwudziestoparoletnie auto, ale wciąż. To jest poziom też cenowy mniej więcej C6 Allroad, no ale wciąż. Posypać się tu może naprawdę wszystko, więc to nie jest auto tanie w utrzymaniu. Zawieszenie pneumatyczne to nie jest jakiś rocket science, bo macie 4 miechy, czujniki poziomowania, rozdzielacz, kompresor z tyłu, jakiś tam sterownik, no i każda z tych rzeczy może się po latach zużyć po prostu. No i za każdą z nich można sypnąć kwotę no, paru stówek przynajmniej. W każdym razie, no nie jest to jakiś tani temat, ale nie jest to auto też dla każdego. Jest to raczej auto dla takiego petrolheada, jak ja. I jest to auto, w którym też dużo rzeczy samemu można zrobić w przydomowym garażu. Naprawdę konstrukcyjnie nie jest to skomplikowane auto. I tak reasumując, to jakby nie polecam. Często się za nim oglądam, jak już go nawet zaparkuję, na co zwrócili uwagę ostatnio moi znajomi, ale ktoś kiedyś powiedział, że jeśli masz auto, za którym się nie obejrzysz, kiedy je zostawisz na parkingu, to znaczy, że jeździsz niewłaściwym samochodem. Ja jeżdżę właściwym. Bagażnik otwieramy dwiema klameczkami aż. Chromowana listewka. No i bagażnik, powiedzmy, może być lekkim rozczarowaniem, ponieważ ma tylko 455 litrów. Nie jest za duży, ponieważ, no wiadomo, mamy tutaj napęd na 4 koła. Jest nieco mniejszy na przykład niż Volvo XC70 i podobny do tego w Outbacku, ale jest za to bajerancko wykończony, naprawdę na wysokim poziomie. Z jednej strony mamy zestaw narzędzi, mam tu również zmieniarkę CD i płyty CD i także tam gdzieś, o, siatka zabezpieczająca bagażnik z logiem Audi, wszystko tutaj się zgadza. Tu również znajduje się pod spodem kompresor do pompowania zawieszenia. Co ja tu mam? Audioslave i Pearl Jam, zobaczcie jaka klasa. Black Keys i Queens of the Stone Age. Z drugiej strony natomiast jest subwoofer, dzięki czemu to auto też fantastycznie brzmi. Pod podłogą bagażnika mamy koło dojazdowe i troszeczkę miejsca. No i to jest ta mata, która jest wyposażeniem dodatkowym. To znaczy z jednej strony macie piękną wykładzinę, ale ona jest dwustronna i się rozkłada na całą długość auta, więc jak przewozicie jakieś rzeczy typu rower, to możecie sobie ładnie podłogę bagażnika zabezpieczyć, żeby nie pobrudzić tej pięknej wykładziny, która u mnie i tak jest pobrudzona, nie wiem dlaczego. W tym samochodzie przypasowała mi idealnie zabudowa, taka z szufladami i z miejscem na krzesełka, którą ja używam do spania na dziko i podróżowania, którą konstruowałem do Frontery. I to jest trzecie auto, w którym ta zabudowa jeździ, bo jeszcze jeździła w Chryslerze. Zobaczcie, jak uniwersalnie ją skonstruowałem. No, pasuje tutaj praktycznie idealnie na wymiar i na długość, wszystko się mieści. I mamy kuchenkę na stałe tutaj.
Wspomniany hak. Jest pod spodem przygotowane miejsce na hak. Nie było, dokupiłem, ale chyba dokupiłem ze zwykłej C5, bo coś mi do końca nie pasuje tutaj. Pneumatyka póki działa jest ekstra. Zjeżdżam z trasy, muszę teraz wjechać na garaże. Już. Już jesteśmy na drugim poziomie. Nie dość, że mamy całkiem inne auto, to jeszcze można zjechać na trochę bardziej nierówną drogę. Dojazd do garażu mam taki se, więc się przydaje w sumie. No, wypoziomował się. Audi w garażu nie trzymam, tylko czasem w nim tam coś podłubię. Przyjechałem zobaczyć, czy mam olej. Z nim się jeszcze nie żegnamy, dlatego że jeszcze będzie mi towarzyszył w wielu, powiedzmy, podróżach, filmach innych i tak dalej, więc jakby jeszcze wam się opatrzy. Jest bestyjka. Wiele się nie zmienił, dostał tylko ładniejsze koła i lepsze opony i odpadł mu znaczek Nissana. Zimuję w tym garażu, ponieważ to jest Japończyk, więc bardzo szybko mógłby skorodować. Poza tym ma dach typu tarka, więc no muszę go trzymać w takim ciepłym, suchym miejscu. Zimą nie jeżdżę nim, ale już mam go jakiś czas i mam co do niego pewne plany. Ale o tym chcę Wam opowiedzieć w następnym odcinku. Zajawką może być tylko to, że jak Wam go pokazywałem, to mówiłem, że może spróbować swoich sił na torze czy w jakichś KJS-ach. Znałem właściwości jezdne 100NX-a, ponieważ już takim jeździłem. Pomyślałem sobie, że będzie się świetnie do tego celu nadawał. Ale jednak kiedy zacząłem nim jeździć, stwierdziłem, że troszkę go szkoda na coś takiego. Ostatnio naoglądałem się kanałów, na których mądrzejsi ode mnie ludzie mówili, że do motorsportu bierze się jak najlepszy stan samochodu. Po prostu. I nie szkoda go, no bo jak go zniszczysz, to go zniszczysz. Trudno. Ale o tym będzie w następnym odcinku. W odcinku może życie na garażach. Bo życie na garażach jest bardzo ciekawe. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Cześć! Na zakończenie mamy pewne uzupełnienie. Właśnie odebrałem z paczkomatu przesyłeczkę i teraz mam tutaj trzy dekielki. Kupiłem trzy, ponieważ znalazłem używane trzy w cenie właściwie jednego. To jest temat, który jest niezmiernie rzadki. W ogóle rzadko pojawia się w ogóle takie coś na serwisach aukcyjnych i na ogłoszeniach na grupie. No, stan może nie jest jakiś super rewelacyjny. I teraz uroczyście wspólnie ten jeden spróbujemy zamontować. Tadam! No teraz w końcu wygląda. I nawet pasuje do tych obrypanych felg. Nara, cześć!